Szczęść Boże, drogie dzieciaki i nie tylko. Dzisiejsza katecheza z fotela nie zaczyna się tradycyjnie w fotelu, ale w plebanijnym ogródku, gdzie ksiądz Krzysztof, którego pewno znacie, ostatnio ma takie wielkie zamiłowania do ogrodu, ogródka i w ogóle roślinek. I ksiądz Krzysztof w tych doniczkach posadził coś. Właśnie, co to jest? Ciekawe, czy zgadniecie. Może trochę podpowiedzą wam rodzice. Co to jest za roślinka, chociaż nie do końca jest to roślinka. To będzie taka mała zagadka. Natomiast podpowiem wam, że wszyscy czekamy, aż na tych listkach, na tych łodygach pojawią się pewne owoce, tak to nazwijmy. I właśnie, żeby pojawiły się te owoce, to trzeba trochę czasu. Trzeba mieć cierpliwość, trzeba te roślinki pielęgnować, trzeba było wcześniej je posadzić, trzeba je podlewać. I myślę sobie, że ta cierpliwość, to czekanie na pojawienie się tych owoców jest bardzo trudne, bo chcielibyśmy od razu, od razu. Żyjemy w takim świecie, żeby wszystko było od razu, jak w McDonaldzie. Podjeżdżamy, zamawiamy, mamy od razu. Ale w życiu tak nie jest. Jest taki jeden warunek dobrej spowiedzi, który się nazywa postanowienie poprawy. I właśnie o nim chciałbym Wam powiedzieć dzisiaj. O pewnym warunku dobrej spowiedzi, który niestety, ale nie działa od razu, ale potrzeba czasu, żeby zaczął w naszym życiu funkcjonować. Ale o postanowieniu poprawy już opowiem Wam tradycyjnie z fotela. Czym jest mocne postanowienie poprawy? Słuchajcie, po pierwsze myślę sobie, że mocne postanowienie poprawy to jest coś, co wynika z wcześniejszego warunku dobrej spowiedzi, jakim jest żal za grzechy. Mało tego, powiedziałbym, że mocne postanowienie poprawy to jest taki żal za grzechy w praktyce. Nie wiem, czy pamiętacie, mówiliśmy sobie tydzień temu o tym, że kiedy popełniamy zło, kiedy przygotowujemy się do spowiedzi później, musimy w naszym sercu poczuć żal, że to, co zrobiliśmy złego, że naprawdę tego bardzo nie chcemy, że chcemy się tego pozbyć, że żałujemy, że popełniliśmy ten konkretny grzech, że w ten sposób obraziliśmy Pana Boga, że być może skrzywdziliśmy drugiego człowieka, albo po prostu skrzywdziliśmy samego siebie. Żal za grzechy jest furtką, która otwiera w naszym sercu drogę Panu Jezusowi z Jego miłosierną miłością. Ale co to byłby za żal albo za warunek dobrej spowiedzi, kiedy zatrzymalibyśmy się tylko na takim uczuciu, na takiej deklaracji, że jest nam głupio, że źle zrobiliśmy. Co by to było, gdybyśmy tylko zatrzymali się na tych łzach No, to byłoby trochę płytkie mimo wszystko. Dlatego mocne postanowienie poprawy jest warunkiem dobrej spowiedzi, który sprawia, że ten nasz żal za grzechy przekładamy w praktykę i postanawiamy, że przynajmniej z jakimś jednym grzechem będziemy starali się w sposób, jak tylko potrafimy najlepszy, walczyć w najbliższym czasie, na przykład do następnej spowiedzi świętej, którą warto sobie bardzo konkretnie też zaplanować. Można więc powiedzieć, że mocne postanowienie poprawy to jest taki warunek dobrej spowiedzi, który zaczyna się przed spowiedzią, kiedy postanawiamy poprawę z jakiegoś konkretnego grzechu, no i ma swoją kontynuację po spowiedzi, kiedy faktycznie próbujemy tego grzechu się pozbyć. Tylko uwaga, nie da się, kochani, pozbyć naszych grzechów od tak i nie da się ich pozbyć najprawdopodobniej tak, żeby ich w ogóle nie było. To znaczy, jeśli ktoś ma jakiś problem z grzechem, no najprawdopodobniej ten grzech będzie się pojawiał w jego życiu bardzo długo, jak nie do końca jego życia. Ale w mocnym postanowieniu poprawy chodzi o to, żeby przynajmniej ten grzech w jakiś sposób zminimalizować, żeby zmniejszyć jego częstotliwość, żeby on nie tyle stawał się jakąś regułą w naszym życiu, co na przykład takim, nazwijmy to, nieszczęśliwym wypadkiem. I teraz, żeby dobrze zrobić w swoim przygotowaniu do spowiedzi i później po spowiedzi, dobrze wykonać ten warunek, jakim jest dobre postanowienie poprawy, to w mojej opinii trzeba bardzo ważnej rzeczy, dwóch rzeczy, mianowicie potrzeba kartki i potrzeba długopisu. Dlaczego? No to o tym za chwilę. O co chodzi z tym długopisem i kartką papieru, postaram się Wam pokazać. Wykorzystam sobie jednak tablicę i yy, mazak. Załóżmy, że to jest nasza kartka papieru. Warto sobie zrobić, kiedy przygotowujemy się do spowiedzi, kiedy sobie robimy rachunek sumienia, taką tabelkę. No, będzie pewno krzywo, ale to niestety życie. O. Tutaj sobie warto wypisać nasze grzechy. Tutaj jeden grzech i tutaj jak? O co chodzi? Robimy sobie rachunek sumienia i wypisujemy sobie, jakie popełniliśmy od ostatniej spowiedzi grzechy. Załóżmy, że będzie, nie wiem, zapominałem, o modlitwie. Drugi lenistwo. Trzeci uderzyłem kolegę w szkole. I słuchajcie, w mocnym postanowieniu poprawy chodzi o to, żeby z tych grzechów, które sobie wypisaliśmy, wybrać jeden, nad którym będę pracował w najbliższym czasie. Ktoś by mógł powiedzieć, no ja bym się chciał poprawić ze wszystkich. Wierzę i to jest piękne pragnienie, ale jeśli będziemy starali się poprawić ze wszystkich, to uwierzcie mi, w praktyce nie poprawimy się z żadnego. I teraz jaki grzech wybrać? Można wybrać taki, który na przykład jest największy z nich. Na przykład kwestię modlitwy. Można wybrać taki, który e, myślimy sobie, że dość łatwo nam pójdzie z nim go opanować, tak żeby się troszkę zmobilizować i w sensie tak dowartościować, że nam się tam trochę uda, można sobie wybrać taki grzech. E, jakkolwiek, ważne, żeby wybrać przynajmniej jeden, znaczy, żeby wybrać jeden z tych, które wypisałem. Załóżmy, że wybieramy lenistwo, czyli lenistwo jest grzechem, z którym będziemy chcieli walczyć w najbliższym czasie. I teraz jest jeszcze trzecia część tabelki zatytułowana słowem jak, ponieważ musimy jeszcze wymyślić, w jaki sposób będziemy walczyli z lenistwem. Uwaga, żeby nie było tak, że ja sobie postanawiam, że ja teraz zawalczę z lenistwem. No i postanowiłem, wracam po spowiedzi i walczę z lenistwem. No dobra, no ale jak walczysz z tym lenistwem? Co postanawiasz konkretnego? Samo postanowienie, że zawalczysz z lenistwem, słuchajcie, to jeszcze do niczego nie prowadzi. Trzeba postanowić coś bardzo konkretnego. Na przykład, że piętnaście minut dziennie będę... O, dobra. Będę czytał książkę. Ktoś by powiedział, no piętnaście minut, no to dużo z tym lenistwem ktoś nie powalczy. Spróbuj najpierw piętnaście minut dziennie. Jeśli ci się to uda, to będzie naprawdę wielki sukces i krok w stronę tego, żeby pozbyć się własnego lenistwa. Ale to jest coś bardzo konkretnego, bardzo konkretne postanowienie. Najlepiej jeszcze, jakby się dało komuś o tym powiedzieć, tak żeby ktoś mógł nas z tego rozliczyć. No bo jeśli będziemy sami się rozliczać, no to będzie troszkę trudno. Ale myślę, że jest to do zrobienia. Słuchajcie, czyli wypisujemy swoje grzechy Podczas rachunku sumienia w sercu wzbudzamy żal, a później w mocnym postanowieniu poprawy wybieramy jeden z tych, które wypisaliśmy i wymyślamy taktykę. Taktyka jest bardzo ważna, w jaki sposób chcemy poradzić sobie z naszym grzechem. Słuchajcie, nasza dzisiejsza katecheza dobiega końca. Oczywiście pozdrowienia od Pandziocha. Nie wiem, czy zauważyliście nową rzecz u Pandziocha dzisiaj. No, kto spostrzegawczy. A nawet dwie nowe rzeczy. O jednej mogę powiedzieć, bo chciałbym kogoś tu pozdrowić. Mamy, Pandzioch dostał kubeczek, gdzie jest napisane Do it tomorrow. O, taki ze słoneczkiem, żółty. Od pani Krysi. Pozdrawiamy panią Krysię. Słuchajcie, naszą katechezę dzisiejszą zaczynaliśmy w ogródku księdza Krzysztofa, więc postarałem się go złapać, jak on z tego ogródka wracał pewnego dnia i poprosiłem go, żeby powiedział do Was kilka słów. Niech to będzie zakończenie naszej dzisiejszej katechezy. A teraz specjalnie dla wszystkich dzieciaków i nie tylko, ksiądz Krzysztof, dwa słowa. Prosimy bardzo.
Drogie dzieci, wracam z ogrodu. Jest to ciężka, mozolna i wymagająca cierpliwości, dużo cierpliwości w pracy. Życzę Wam, żebyście się nie zrazili w tym przygotowaniu, tym całym koronawirusem, ale czekali, bo Pan Jezus jest już blisko.
Pozdrawiamy, jeszcze pomachamy na koniec. Okej.